Dobra, leci pierwszy zawodnik. O kurde, ale poszedł, ale zmarznięte, co?
Dobra,
Leci jajek. Jajek też podjeżdża. No ładnie poszedł. No nieźle, Jaro.
Ale ładnie. Wcześniej to złapało się tak. Nieźle.
No nie gadaj, że do dołu będzie jechał sąsiad. Bo wam się oczy otworzą, jak mnie się zamkną, zobaczysz.
Wjeżdżaj Patryk, wjeżdżaj Patryk kładem i ryj tutaj pod.
Tak, kurwa, kto mnie stąd wyciągnie, MaclaW?
Dzisiaj to, to już nie ma co, bo się nie ułoży, ale z tamtej strony też jest podjazd, co wjeżdżaliśmy.
Ale wczoraj to dobrze można było układać.
Ej, a tam ktoś zjeżdżał czy wjeżdżał tamtędy?
Taka miejsca to Zjeżdżał.
Chyba zjeżdżał.
Zjeżdżał ten yy, Wojtek, czekaj.
Ale spoko, tak jak wczoraj było i taką ekipą, to tu wszystko można byłoby i tu porobić, tylko musiałoby tak jak tutaj, tyle osób robić ten wjazd jeden.
No.
Sąsiad, wjechałeś czy nie?
<laughs> Sąsiad liczy straty.
Dobra widzowie, co ja wam mogę powiedzieć? Mam ważne, ważne informacje dla was do przekazania. Idę sobie tutaj, usiądę elegancko. Popatrzymy, jak chłopaki sobie radzą, przykucnę. A więc tak, pierwsza sprawa. Na Bajamoto macie zajebiście łatwą wyszukiwarkę. W czterech krokach wpisujesz model, wyskakuje, wyskakują ci części dostępne do tego motocykla. E, no i cena, wszystko jest jasne. Jeżeli są jakieś niejasności, piszecie do sklepu lub dzwonicie, oni we wszystkim wam pomogą. Druga sprawa to jest e, darmowa dostawa od, od czterdziestu złotych zamówienia, wszystko co zmieści się do paczkomatu. Ładnie poszedł. A trzecia sprawa to jest kod rabatowy zryty dziewięć, który daje wam dziewięć procent rabatu na całe zamówienie w sklepie w w w kropka bajamoto kropka p l. I to jest akcja promocyjna, ja współpracuję z tym sklepem nie dlatego, że mam jakieś mega zajebiste profity z tego, tylko dlatego, że jest to jeden z największych sklepów enduro w Polsce. Naprawdę obsługa i asortyment w tym sklepie są mega duże i profesjonalna obsługa. Polecam wam serdecznie. Korzystajcie z kodu rabatowego, aby się móc bawić tak jak my. I pamiętajcie, z dzieciństwa spełnia, spełniajcie sny. Ja praktycznie z Bajamoto to co...
Pozdro.
No może nie co tydzień, ale w miesiącu to zostawiam tam też ładne parę tysięcy. A niestety to nie jest tania zabawa. Teraz paczka przyszła, kartonik za prawie półtora tysiąca, po zniżkach jakichś tam, no nie?
O, Lux, dobra, on ci pomoże. Dopiero się uczę na kładzie jeździć, także mnie nie hejtujcie, widzowie. Ale jak na drifterów, ale jak na drifterów przystało, to musi być ogień. Ale to idzie. Bo wczoraj Maverickiem daliśmy czadu nieźle. Czwarty bieg, wow! Kurde, nieźle, ale ogień. Nie no, wiedzie nieźle, kozak. Zakochałem się w tym kładzie. Aby mnie tylko nie zranił jakimiś mega dużymi kosztami. Jest taki ogień, że nie pytajcie. Wow! Ale idzie, ja pierdolę! Muszę biegi mocniej trochę zbijać. Zaraz będę... Ale do kurwia! Kurde, no przekozacki jest ten Can-Am. Nie spodziewałem się, że kiedyś to powiem, ale naprawdę czuję respekt teraz do tych, co śmigają na kładziszach, bo wiem, że to nie jest łatwe. Ale jednak ta stabilnie jest dużo bardziej niż na crossie. Jak się jedzie, nie trzeba uważać na jakieś kolejne, przynajmniej przy jeździe prosto, nie? No dopiero będę przekraczał te granice, odkrywał swoje możliwości na kładzie.
Ten amortyzator strasznie miękki. Kozak. Widzowie, jeżeli macie gdzieś, się zastanawiacie nad Can-Amem, to pod względem mocy, wyglądu i prowadzenia jest naprawdę niezły. Jeździłem Raptorem kiedyś Black Opso, no nie wiem w jakim on był stanie, bo się nie znam. To tym się dużo mi lepiej jeździ i mocowo jest... No kurwa, no nie chcę wam, wam skłamać, ale jest albo tak samo, albo podobnie. A to jest czterysta pięćdziesiąt, czterdzieści dwa konie, albo czterdzieści cztery ma. Na wydechu F M F-a może go ogarniemy trochę, bo widzę, że tutaj na nitach puszcza, tu już nasi byli, Janusze, ale nie jest źle. Te kółeczka, dajcie mi w komentarzu znać te kółeczka, bo to jest chyba do gumowania, ja też będę chciał coś poświrować, może nie takie piony, może się taką klatkę u Spawa widziałem, ale to są dalekie plany. Na razie to jeżdżę, patrzę co ten quadzisz potrafi, czy nic się nie spierdoli. Jasne. Chodź zobaczymy! Chodź zobaczymy drag race'a i ile jedzie, dobra? Dobra, trzy, cztery.
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia.
Tak? No to nieźle. A tak na przyspieszenie?
No to kurde, no powiem ja. To przyspieszenie to jak się ruszy.
No ale tak podobnie z K T M-em, no nie, nie odstawał jakoś mocno.
Ale seta ta jak koksa też to ten był.
No. Dobra, nieźle. Ale już... Dobra, lecimy dalej.
Nie, no to to.